Co on ma w łapie? Aha. Papierek! Będzie ci proś... Songmin in the building! Ho! O mój Boże! Cześć, z tej strony ja, Patunia zero siedem, witam w w moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny odpakujemy sobie album k-popowy, tym razem Rockstar, limitowana edycja od Stray Kids. Zapraszam. W skrócie powiem, że jest dzisiaj dziesiątego listopada. Tak, wyszła dzisiaj piosenka La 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 La, a ja już mam album. Jak do tego doszło, nie wiem. Ale lecimy odpakowywać, bo ja już się nie mogę doczekać. Zdjęłam sobie sweter, żeby nie było mi gorąco, a teraz otworzymy sobie tą oto paczuszkę uroczą. Ue, no. Dziad jeden. O. Tam, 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 tam. O, oczywiście gąbki. E, sobie je położymy ładnie, żeby było elegancko. Hurra! Kto mi tyle snapów wysyła? O, Łucja. I teraz lecimy. To już nie potrzebuję nożyczek. Jakie śliczne! Dobra. Wow. Ej, dobra. <laughs> Okej. Okay. Mam dodatkową kartę Hana. Kurde, ale spodziewałam się brokatu. To jest takie cienkie. A ja myślałam, że to będzie grubsze. Czekać. Tu mamy rzeczy. Sobie odłożę już. Jezus Maria, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz. Nie patrz. To sobie odłożę, bo to zaraz... Ach. Jezu, prawie się zaspoilerowałam, nie? Ach, ale przynajmniej zdjęcia są ładne. Wow. A, chwila. O, w ten sposób. Trochę będzie się światło odbijać. Jakie fajne. Let it rock. Wow. Just feel the rock. Let it rock. Oj, ups, pominęłam Hana. Przepraszam, Han! Ale te zdjęcia mają ładne kolory. Felix w niebieskich włosach to jest bóstwo. A bo wy nie widzicie, bo światło się odbija. Felix ma spódnicę. Mamy Seungmina. Wow, czerwone włosy. Show me I N. Ha! Co on ma w łapie? Co to jest? O, to jest grupowe. Ładne, ładne. Mi trochę przydaje vibe Halloween, tak szczerze. Hyunjin! You make Stray Kids stay. Boże, cute. Wow. Mnie zastanawia, co robią te okulary tam. Ho! No, daje vibe Halloween, nie powiecie, że nie. Mogę się drzeć, bo nie ma nikogo w domu. Seungmin in the building. To jest I N! Oh my gosh. To jest już papier. To jest takie plastikowe. To jest już papier. O! To jest ta sesja! Boże! I to ten wzrok! Ja pierdzielę, Leno! Please don't. Chang. A on wygląda jak Han na tym zdjęciu, naprawdę. Jezu, on ma lizaka. Changmin, zdejmij papierek! Będzie ci proś...
Zatkało mnie. Co ty jesz? Ty jesz pająka. Fu. Ha, co ty robisz? Pff, jak ja kocham to foto! Ono jest takie zajebiste. A, kocham. Jakie on się kąpie w płytach winylowych. I am pleased. <laughs> Ojej. I koniec! Szkoda, że jednak to jest takie płaskie, ale dobra, fajnie, że jest. Tutaj mamy Megaverse, La La La, jeszcze zakochałam w La La La. Blind Spot jeszcze nie słuchałam. Complex jest też fajne, mega super zarąbiste. Megaverse oczywiście, że słucham Megaverse. Cover Me jeszcze nie słuchałam, Leave nie słuchałam, Social Path kojarzę, ale nie słuchałam po koreańsku i Rock Version La La La. Wygląda fajnie, brzmi fajnie, ale mi jakoś nie podpasuje, jeszcze muszę zobaczyć. Szczerze, ej, zdjęcia ma mega zarąbiste, ale teraz czas zobaczyć inne rzeczy. Tutaj mamy płytę. Ty, ja myślę, że to jest zamknięte opakowanie, to jest takie coś. Wow, tym razem niczego nie zepsuję. Aha. Spodziewałam się czegoś ciekawszego, <laughs> nie ukrywam, ale całkiem, całkiem. To jest taka, taka glitch płyta, można powiedzieć. O Jezu, ile tego tu! O, to są naklejki. Dobra, tu jest plakat, to zostawię i widzę, że jest duży. Więc weźcie te nożyczki mi stąd. O, mój telefon. Ogólnie mam tutaj Juno i mi się wydaje, że chyba dzisiaj go już wymienię. Zalałam Sana, czajcie to? Tego z The World Part one, nie? Tego pomarańczowego, co odpakowywałam, bo, w, bo zapomniałam go wyjąć spod telefonu, nie? I zalał mi się San. Ty, ale ono kolorowe! Zarąbiste! Ale sobie na pewno gdzieś przyczepię. Ja... Eee, nie wiem, co pierwsze, najpierw to. Wow! Ty, ale fajne! To wiecie, a to jest w tą stronę. Eee, o, to wam na plakacie pokażę. Jakie fajne! Dobra, teraz to. To jest to takie, to co ja mam tam zawsze na górze, tylko to jest taki papiórek, to nie jest ten taki twardy karton trochę. Ha! Dobra, mam Changmina. Eee, proszę bardzo. Ale kura ze mnie się wydała. Mamy Changbina. Mam już na ścianie Hana, Bangchana, Ajena i mamy Changbina. Jeżeli za każdym razem w albumie będę miała kogoś innego w, e, takie zdjęcie w formacie A pięć, to będę zadowolona. Co tutaj jest? Co to jest? To jest chyba taka... Tak. <gasps> Ale zarąbiste! Jo! Bangchan wygląda, jakby był u dentysty. <laughs> Kocham albumy Stray Kids, to jest moja ulubiona rzecz. To są karty. E, widzę czyjąś rękę. Boję się. A co to jest? Omg. Omg. Ej, zarąbiste to. Teraz mam tutaj karty i mam <laughs> czyjąś rękę tutaj. I mamy coś takiego. Let's rock. A, dobra. To są takie polaroidy. Omg, dobra, pierwsza polaroid. I N! A, mama Jena, mama Jena. Proszę bardzo, mamy I N, I N. Tutaj mamy Let's Rock, tutaj mamy Born to be a Rockstar.
Seungmin! Mamy Seungmina. Dobra, trzy, cztery. Felix! I mi się wydaje, że to będzie takie, że ja dostałam Make Any Line. Bo mam, mam dosłownie po kolei, mam I N, Seungmina, Felixa, więc prawdopodobnie następny będzie Han. No pewnie, że tak. Dostałam Make Any Line! Ja nie mogę złapać fokusu. Mamy tutaj e, Hana. O, tada. Teraz trzeba zobaczyć, co jest z tymi nie kartami. Nie kartami. Co jest z tymi kartami? Dlaczego to jest łapa? Wy już widzicie, ja nie. O mój Boże! <laughs> Ja nie spodziewałam się, że dostanę Hyunjina w tym comebacku. Oh my god! Ja pierdzielę. Zobaczymy, co mamy tutaj. Ale mamy Hyunjina? Mamy Hyunjina! Dobra, e, nieważne. Padły emocje, Patrycja. Widzicie pierwsi. O mój Boże! <laughs> Dostałam kartę podwójną z e, Lee Knowem i Minho, mogę powiedzieć, bo Lee Knowem się tak średnio, zdra- średnio się odmienia. Z Minho i Felixem. Ja pierdzielę, zarąbiście. Bo taka ciekawostka. Mój case na telefon. Z powodu tego, że ja często się bawię case'em, ups. Z powodu tego, że ja się często bawię case'em, to mi karty wypadają, więc Juno jest przyklejony. Na jedną naklejkę oczywiście, więc on spokojnie zejdzie. Więc nie bijcie mnie tu. Dobra, także to są, to są wszystkie rzeczy, jakie dostałam w tym albumie. I teraz przyszedł czas na plakat, więc muszę zmienić perspektywę i muszę wstać, bo mi się nie chce obniżać statywu. Także... A ja już widziałam kawałek tego, on będzie zajebisty ten plakat. Mogę nawet zmniejszyć. Ja jeszcze słuchajcie, czy wy to widzicie? To, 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 to. I ja to robiłam z moją klasą na samym początku w liceum. W sensie my się tak witaliśmy ze sobą, takie zium robiliśmy i... O matko. Dobra. E, jutro przyjeżdżają do mnie goście, więc e, muszę to sobie przywiesić. Nie ukrywam, że teraz czuję się w jakimś filmie dokumentalnym. Już muszę sprawdzić. Mam już. O ja pieru. Chyba ja siedzę na kablu. Seungmin. O, zdjęcia mi przysłała Ola. Dobra, już. Ała, ale wiecie, wiecie jak ja siedzę? Ja siedzę jakby na klęcząco i opieram się o moje podbicie. To nie jest dobre i ani za wygodne. O, o, mogę na łóżku usiąść. O tym nie pomyślałam. Ale mam krzywy aparat. Nieważne. Mam Chana, I N i chyba połowę Hyunjina. Trochę mi się zrymowało. Także e, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subika na kanale i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i cześć!